Dzień dobry, tu ja mówię. Wczoraj podałem niewłaściwą informację. Nie skłamałem, bo kłamanie to jest działanie świadome, pomyliło mi się. Jest, dzisiaj jest cztery miliony sto trzydzieści tysięcy, wczoraj było cztery miliony sto trzynaście tysięcy, no, czyli gdzieś tak dziennie przyrasta około dwudziestu tysięcy. Nie jest to dużo w skali potrzeb, dlatego cały czas zachęcam Państwa do wspierania tej akcji. Musimy to dopiąć, bo porzucenie tego na tym etapie byłoby no wręcz zbrodnią, tak uważam. Skoro wysiłkiem tylu ludzi udało się zgromadzić taką zawrotną kwotę, to trzeba to sfinalizować. Dlatego pod filmikiem przypięty komentarz z linkami do zbiórki i z linkiem do wyjaśnienia, dlaczego ta zbiórka jest konieczna. Proszę Państwa, nie chcę nagrywać kolejnego odcinka, bo to już jest po prostu irytujące, żenujące, groteskowe. Mam na myśli to, jakie informacje się pojawiają znowu, jeżeli chodzi o wybór kandydata na prezydenta PiSu, bo zajmowanie się w tym chwili nie ma najmniejszego sensu. Mam nieodparte wrażenie, że tam trwa wojenka frakcyjna, interesiki partyjne biorą górę. To widać też po przeciekach. Co innego mówi Terlecki, co innego mówi Karczewski, co innego jeszcze mówi Sasin. I to nie jest żadna zasłona dymna, to jest jeden wielki chaos i szkoda mi się w tym babrać, bo to żadnego pożytku nie przyniesie. Moje informacje są takie, że ostatecznie tą decyzję ma podjąć mimo wszystko Jarosław Kaczyński, to cała w tym nadzieja. Dzisiaj też jeszcze Przemysław Czarnek po raz kolejny w Sejmie na żywo, osobiście to widziałem i słyszałem, powiedział, że on nie chce być kandydatem. Mało tego, dodał jeszcze, że od zawsze powtarza, że nie chce być kandydatem na prezydenta. No zostawmy to na razie, bo nie ma sensu tego bałagować, nie ma sensu, żebyśmy się wzajemnie irytowali czymś, na co nie mamy żadnego wpływu. Wydawało mi się, że taki wpływ mamy. Prosiłem Państwa też, abyście rozpowszechniali nagranie, w którym rozpaczliwie nawoływałem, aby podjąć jedynie słuszną decyzję. Być może jakaś część tych komunikatów, mam cały czas sygnały gdzieś tam od polityków PiSu, że Polska Chata jest przez część tych polityków oglądana, ale żeby to było medium opiniotwórcze, to to też chyba musimy zejść na ziemię i sobie powiedzieć otwarcie, że, że chyba takiego wpływu i takiej sprawczości nie mamy. Dlatego dziś chciałem powiedzieć o czymś Bardzo ważnym. Ważniejszym chyba niż same wybory prezydenckie, na pewno ważniejszym. Bo to, co się dzieje w polskiej polityce zagranicznej, no to jest zawsze obraz nędzy i rozpaczy. Państwo doskonale wiecie, jaki jest mój stosunek do tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, do tego konfliktu rusko-ruskiego. Jeśli już mówimy o jakiejś wojnie, to możemy mówić wyłącznie o wojnie domowej, a nie to, co nam tutaj wpajano do głów w tandetnej propagandzie, że jest to trzecia wojna światowa, że jest to porównywalne ze zniszczeniem Warszawy, to co się działo chociażby w Donbasie, Mariupolu, że, że to jest nasza wojna, że Ukraińcy biją się za nas. To są wszystko farmazony, to są wszystko romantyczne bzdury, które nie mają żadnego znaczenia w polityce. Ten układ sił, jaki jest w tej chwili za naszą wschodnią granicą, to jest scheda oczywiście po Związku Radzieckim i tutaj e, chociażby sam ten obiekt sporu pierwotny, czyli Krym, no to nie jest nic innego jak podział w ramach Związku Radzieckiego, bo przypominam, że to niejaki Chruszczow oddał Ukrainie Krym, przenosząc go z Rosyjskiej Republiki Radzieckiej do Ukraińskiej Republiki Radzieckiej. O tym wszystkim już mówiliśmy, ja się tutaj nie, nie, nie chcę z niczego tłumaczyć, bo z niczego się nie wycofuję i za to, co było teraz już jest oczywiste, bo wiemy, jaka jest reakcja ze strony Ukraińców, ze strony Ukrainy, naszą pomoc nadludzką, pomoc irracjonalną, osłabiającą naszą, nasze bezpieczeństwo, no to usłyszeliśmy wielokrotnie. I słyszeliśmy takie rzeczy, które <laughs> zszokowały nawet największych optymistów i największych zwolenników przyjaźni polsko-ukraińskiej, jak chociażby roszczenia terytorialne, które między wierszami zostały wygłoszone przez niejakiego pana Kulebę. No już nie wspominając o kwestiach ekshumacji zbrodni wołyńskich, czy o kwestiach związanych z rolnictwem i najszerzej pojętą gospodarką, gdzie my żadnych wspólnych interesów z Ukrainą nie mamy i do coraz więcej ludzi to wszystko dociera. Tragiczny był też model polityczny, który przejął szczególnie Andrzej Duda, no ale i PiS tutaj też ma swoje za uszami, to bardzo mocno. Czyli dajemy wszystko, w zamian nie oczekujemy nic w imię właśnie tych frajerskich haseł wręcz, bo to nawet nie naiwnych, ale frajerskich haseł. Nasza wojna, Ukraińcy biją się za nas. No i tego typu rzeczy, które, z których poważni politycy się śmieją. To jest jedna kwestia. I ta polityka była oczywiście fatalna. Natomiast teraz, jak widzę, odbija polityka zagraniczna polska w drugą stronę. No i tu już Konfederacja bierze pozycję lidera i mówi się o tym, że to jest skandal, że Stany Zjednoczone wyraziły zgodę na bombardowanie celów na terenie Rosji, że to jest eskalacja konfliktu, że to jest bezpośrednie zagrożenie dla Polski. Szanowni Państwo, mnie się wydaje, ja nie jestem żadnym strategiem. Zresztą ostatnio jak słucham tych wszystkich strategów, od samego początku jak słucham tych wszystkich strategów, to pokażcie mi jednego, który się kompletnie nie ośmieszył. Obojętnie jak on się nazywał. A było ich naprawdę już sporo. Czy tych amatorów typu Wolski, no czy tych geniuszy naszych, pożal się Boże, generałów w stanie spoczynku i na emeryturze. Już z litości pominę te wszystkie nazwiska, bo, no bo szkoda im tu robić reklamę. Nie słyszałem ani jednej wypowiedzi. No, a, a warto też podkreślić, że tu te, te prognozy były też od Annasza do Kajfasza, czyli że Rosja już tą wojnę przegrała, albo Ukraina utrzyma się nie dłużej niż trzy tygodnie. Te, te opinie przecież krążyły po internecie zupełnie bezkarnie. I w żadnych, w żadnej z tej opinii nie było, nie było ziarnka prawdy. One po prostu skompromitowały autorów tych tez wygłaszanych, nie mających żadnego odzwierciedlenia w rzeczywistym przebiegu tego konfliktu. No i teraz słyszę kolejną doktrynę w wykonaniu fachowców i pseudofachowców. Nieszczęście Polski polega na tym, że mam nieodparte wrażenie, że rozumienie polskiego interesu polega na tym, że część Polaków kibicuje Ukrainie, a część Polaków kibicuje Rosji. No już nie starcza miejsca na to, żeby kibicować Polski. Polsce. Do czego zmierzam? Jeśli, proszę Państwa, jest tak, jak w tej chwili no, głoszą głęboko najbardziej zaangażowani przeciwnicy Ukrainy, którzy no, wręcz nienawidzą Ukrainy, nienawidzą Ukraińców i w tej ślepej nienawiści wygłaszają jakieś chore tezy, a dla mnie chorą tezą jest twierdzenie, że Ukraińcy nie mają prawa atakować celów na terenie Rosji, bo to prowadzi do eskalacji konfliktu. Natomiast Putin i w konsekwencji może doprowadzić do trzeciej wojny światowej i do konfliktu nuklearnego. Natomiast Putin może z pełną swobodą, jeszcze tuż po jakichś tam telefonach od Scholza w sprawie rozmów pokojowych bombardować sobie Ukrainę. No, proszę Państwa, to jeśli my przyjmiemy taki punkt widzenia, to my znów nie mówimy tutaj o Ukrainie, nie mówimy o Rosji, ale musimy mieć na uwadze w Polsce. Jeśli przyjmu, przyjmiemy do wiadomości to, tę herezję, która jest w tej chwili głoszona, że Ukraina nie ma prawa do obrony w taki sposób, czy nawet nie ma prawa do ataku, no fakty są takie, że to Ukraina została zaatakowana przez Rosję, a nie odwrotnie. Że nie ma prawa do ataku, do kontrataku, nie ma prawa do atakowania celów na terenie Rosji, chociaż sama jest bombardowana w wielu miejscach, w tym naloty były w, na stolicę Ukrainy, czyli na Kijów, no to to właściwie wysyłamy jeden sygnał do Putina. No, panie Putin, no, niech pan sobie robi co chce, jeśli pan uznaje, że prywiślański kraj, no to, to jest wasze terytorium, no to sobie tutaj wchodźcie, róbcie sobie co chcecie, bombardujcie sobie, my nie będziemy odpowiadać żadnym ogniem i kontratakiem. Jeśli już, to ewentualnie będziemy zasłaniać się rękoma i nogami, od czasu do czasu tam poślemy jakiś pokojowy czołg, ale nie będziemy atakować żadnych terenów, chociażby w obwodzie kaliningradzkim, czy już nie wspominając o, o samej Moskwie. Wy sobie spokojnie bombardujcie Warszawę, bo my nie chcemy eskalacji konfliktu, bo my nie chcemy wojny atomowej, bo my nie chcemy trzeciej wojny światowej. No to przecież to jest jakaś kompletna bzdura, przecież to jest jakaś kompletna aberracja. No przecież dokładnie o to Putinowi chodzi. I to jest, proszę Państwa, dramat. My za każdym razem w Polsce reagujemy emocjonalnie i za każdym razem niestety głupio. Czym innym jest nasza naiwność, nasze frajerstwo, które wiązało się z zaangażowaniem, a wręcz byli tacy szaleńcy, którzy próbowali wciągnąć Polskę do konfliktu, który się rozgrywa na Ukrainie, no to to jest katastrofalna polityka. I, i tego nie ma co bronić. No ale jeśli, jeśli odpowiedzią na tą politykę ma być to, że właściwie przyzwalamy Putinowi, żeby robił sobie wszystko, co chciał, żeby go nie denerwować, żeby nie eskalować konfliktu. Tutaj ktoś słusznie zauważył, już nie pamiętam, kto, kto to mówił, ale chyba o dziwo nawet ktoś z Koalicji Obywatelskiej, że od początku tego konfliktu się mówiło, że nie, że nie wspierajmy Ukrainy, nie, nie dajmy Ukrainie w ogóle żadnej broni, bo to doprowadzi do trzeciej wojny światowej. Zresztą Putin też straszył na samym początku, przecież tam było jedno z pierwszych wystąpień w pierwszych dniach tego konfliktu, że jeśli ktokolwiek z krajów zachodnich <coughs> przepraszam, odważy się dostarczyć jakąkolwiek broń na Ukrainie, no to Rosja nie, nie zawaha się użyć środków ostatecznych i tu wszyscy rozumieli doskonale, o jakich środkach ostatecznych Putin mówił. No i, i, co się, i co się wydarzyło? Przecież broń oficjalnie jest dostarczana na Ukrainę przez rozmaite kraje na, na świecie. Chyba jedni z pierwszych to, był, to, to była Wielka Brytania, no i oczywiście my też byliśmy. No i, i, i gdzie jest ta eskalacja konfliktu, gdzie jest ta, gdzie jest ta trzecia wojna światowa? No proszę Państwa, dlaczego my chociaż raz jako kraj wyjątkowo doświadczony historycznie nie jesteśmy przyjąć racjonalnej postawy w polityce, ale którą, a ta racjonalna postawa w polityce jest tylko jedna: własny interes narodowy.
Nie leży w naszym interesie narodowym to, aby wysyłać do agresywnego sąsiada, jakim jest Putin, jakim jest Rosja, takiego komunikatu, żeby broń Boże ich nie atakować za to, co robią w kraju ościennym, za to, co robią w kraju, innym kraju sąsiedzkim. Przy, przy całym dystansie dla, do Ukrainy, który, który należy zachować, bo tam żadnej przyjaźni między narodami, a już nie wspominając o takich debilizmach jak Rzeczpospolita Obojga Narodów oczywiście nie będzie. No ale to nie znaczy, że e, jako kraj sąsiedzki, sąsiadujący z Rosją, mamy wysyłać najgłupszy z możliwych komunikatów do państwa, które jest agresorem, które, które agresją się wykazało już wielokrotnie, nie tylko wobec Ukrainy, ale wobec innych krajów sąsiedzkich. Daleko nie trzeba szukać, wystarczy wspomnieć Gruzję. Dla mnie to jest naprawdę kompletnie niepojęte. Tak jak głupie, skrajne, skrajnie głupie było zachowanie w tej początkowej fazie konfliktu na Ukrainie, no tak teraz słyszę właśnie ze strony tych, którzy, tych środowisk, to są najbardziej antyukraińskie, już nie wspominałem o prorosyjskich, bo tych zwolenników Putina i Łukaszenki, no, no to ja kompletnie nie rozumiem. To, to, to są prawdziwe ruskie onuce, to w ogóle nie ma z kim tutaj dyskutować, jeżeli chodzi o tą grupę osób, no ale niestety w to się dają ściągać, w to się wciąg- dają wciągać inni, inni ludzie, no inni Polacy po prostu i znów z jednej skrajności popadamy w drugą skrajność. Absolutnie nie powinniśmy się angażować w konflikt na Ukrainie. To nie jest nasza wojna i Ukraińcy nie biją się za nas. Już to wielokrotnie podkreślałem, że jeśli ktoś chce udowodnić tezę, jakoby Ukraińcy bili się za nas, to niech idzie na ulicę Kijowa czy, czy Lwowa i zapyta pierwszego lepszego Ukraińca i powtórzy to pytanie w przypadku stu innych Ukraińców, dlaczego Ukraina bije się z Putinem. No jak ktoś tam odpowie, że z, z Polską, to naprawdę dużo wódkę postawi autorowi takich sądów, pod warunkiem, że to nie będzie ustawione. Oczywiście teoretyzuję, ale no, trzymajmy się faktu, trzymajmy się jakiejś, jakichś zrębów chociażby racjonalizmu. Ukraińcy biją się za siebie we własnym interesie i żadnego innego interesu nie widzą, co też było widać wielokrotnie po ich wypowiedziach prominentnych polityków na każdej, na każdej płaszczyźnie praktycznie, czy to była płaszczyzna gospodarcza, polityczna czy społeczna w relacjach polskich-ukraińskich, oni zawsze stawiali na siebie i tylko i wyłącznie na siebie. Mało tego, kompletnie zapominali o nas, o naszych jak najbardziej słusznych re, roszczeniach, poczynając od kwestii Wołynia, nie, może odwrotnie, poczynając od kwestii tak zwanego zboża technologicznego, a kończąc na, na ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej.
No ale jakie to ma przełożenie, jeśli chodzi o, o to, co się dzieje w Rosji, kto tam rządzi, że jest to Putin, że on stosuje od lat te same metody, że on zawsze będzie straszył bronią nuklearną, że on zawsze będzie mówił, że to kraje NATO i, i sąsiedzi Rosji są agresywni, a, a Rosja prowadzi wojnę obronną. No jeśli my będziemy podpisywać się pod doktryną Putina, no to tak naprawdę możemy już w ogóle dać sobie spokój, bo to po jaką cholerę wydajemy miliardy złotych na budowanie armii, na dozbrojenie, do, dozbrojenie armii, skoro z drugiej strony wysyłamy komunikat: panie Władimirze Władimirowiczu, rób pan co chcesz, my nie będziemy doprowadzać do eskalacji konfliktu. Ma pan absolutną rację, że tu się Amerykanie wtrącają, że nie, żadna bomba ani żaden granat nie powinien spaść na stronę rosyjską, to wy macie tylko prawo bombardować i, i fruwać dronami i wysyłać rakiety na Ukrainę, a jeszcze jak tam spadnie, nie daj Boże, gdzieś na naszą część, to jakoś tam się pozamiata pod Bydgoszczą i będzie spokój. Proszę Państwa, no, to nie trzeba być generałem, to nawet nie trzeba być szeregowcem, to nawet nie trzeba być w wojsku, nie, nie mieć w ogóle pojęcia o tym, jaki tam sprzęt jest używany, jakie są strategie, która armia jest która i co to jest piechota, co to jest marynarka wojenna. To wystarczy odrobinę pomyśleć, odrobinę pomyśleć, mieć jakieś minimalne doświadczenie życiowe, aby wiedzieć, że głoszenie takich tez to jest, to, to jest samobójstwo. To, że się popełniało głupoty w drugą stronę na samym początku, to nie znaczy, że teraz tą głupotę przenieść na drugą stronę, czyli na biegać, od, biegać z głupotą od krawężnika do krawężnika, zamiast przyjąć normalną, racjonalną doktrynę obronną w naszym przypadku. A w naszym przypadku ta doktryna jest prosta. Nie angażujemy się w konflikt zbrojny bezpośrednio na Ukrainie, nie kibicujemy żadnej ze stron, ani Ukrainie, ani Putinowi. Znaczy kibicować to można słabszemu. W takim znaczeniu można kibicować Ukrainie, że dopóki oni się tam sobą za-, zajmują, to niech się zajmują, my mamy święty spokój. No ale nie pozwalamy też na to, aby największemu krajowi po, po naszej wschodniej stronie, e, największemu sąsiadowi, z którymi od zawsze mieliśmy problemy, no nie, nie, dostar-, nie wkładamy mu w rękę takich argumentów, jakie ten kraj sam oczekuje, żeby mógł w sposób bezkarny robić, co mu się podoba. Ja tu nie widzę absolutnie żadnego szaleństwa, e, żadnego błędu w tym, że Ukrainie daje się prawo do atakowania celów na terenie Rosji. Dla mnie to jest jak najbardziej naturalne. No jak najbardziej naturalne, bo Prosta logika o tym mówi. To już nie mówię o strategii, nie mówię o jakichś doktrynach wojennych, no ale jeśli kraj, jeden kraj zaatakował drugi kraj, cały czas go bombarduje, łącznie ze stolicą, no to nie ma takich argumentów, które by mnie przekonały, że druga strona w ramach obrony nie może robić te, tego samego. Dla mnie to jest oczywiste. Dlaczego to jest w ogóle tematem takiej ożywionej debaty i znów się powtarza teraz w drugą stronę te wszystkie głupoty o tym, że znowu Polski nie będzie i że, że trzecia wojna światowa. Tak jak się mówiło, że jak tam część Ukrainy Rosja odbije, no to my będziemy następni, już za chwilę będzie wojna z NATO. No to teraz się, teraz się tą piłeczkę odbija w kompletnie drugą stronę, że skoro Ukraina będzie atakowała cele rosyjskie, to znów będziemy mieli trzecią wojnę światową i znów będziemy mieli wojnę nuklearną, zagładę nuklearną w, w Polsce. No to tak naprawdę jesteśmy bez szans, proszę Państwa. No, co, cokolwiek zrobimy, cokolwiek powiemy, no to będzie trzecia wojna światowa i będzie zagłada nuklearna. Jeszcze raz powtórzę. Prosta doktryna wojenna. Generał z Biskupina wam to mówi, albo nawet feldmarszałek. Dbać o własny interes, nie angażować się w nie nasze wojny, w nie nasze konflikty, ale nie pozwalać której z, którejkolwiek ze stron wchodzić sobie na głowę, nie dostarczać którejkolwiek ze stron argumentów, które by szkodziły naszym interesom, naszemu bezpieczeństwu. W tym przypadku w naszym interesie i w naszym bezpieczeństwie leży to, aby Ukraina miała pełną swobodę, jeżeli chodzi o adekwatny kontratak w związku z, w związku z atakami Rosji na Ukrainę. Proste jak drut i nie wiem, nad czym tutaj dywagować, nad czym tutaj deliberować, a reszta to jest tylko i wyłącznie publicystyka albo tam internetowy, internetowe pierdoły, które są powielane dla lajków. W końcu stworzyć polską doktrynę obronną i polską doktrynę, jeśli chodzi o interes narodowy, a nie oglądać się na to, co tam powiedział Scholz, co powiedział Biden, czy Trump, czy Zełenski, czy Putin. Nasz interes, nasz, tylko i wyłącznie nasz. Jeszcze raz, w naszym interesie narodowym, w interesie naszego bezpieczeństwa jak najbardziej leży to, aby Putinowi nie pozwalać na wszystko, co sobie Putin wymyśli, tylko adekwatnie na ataki Putina każdy kraj ma prawo odpowiedzieć. Koniec, kropka. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Dla mnie dzisiaj wniosek jest oczywisty i fakty są oczywiste, także tu nie za bardzo jest co wyciągać, tylko trzeba nieustannie powtarzać, bo widzę, że to się strasznie źle przebija do głów, do świadomości większości Polaków. Patrz na własny interes.
Patrz na własny interes, bo nikt za ciebie twojego interesu bronił nie będzie. Nie powtarzaj głupot w jedną czy w drugą stronę z nienawiści do jednego czy dru- dru- drugiego państwa. Nie wciągaj w kłopoty własnego, własnego kraju, własnej e, ojczyzny. Prościej się chyba nie da. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.